Na wakacjach może zdarzyć się dosłownie wszystko. Alergia, poparzenie słoneczne, chrypka czy na przykład lekkie zatrucie pokarmowe. Zamiast wtedy biec do apteki, lepiej udać się na łąkę, bo tam właśnie znajdziemy zioła, a one mogą pomóc we właściwie każdej sytuacji. No, trzeba tylko wiedzieć, jak je stosować. I o tym będziemy dziś rozmawiać w wydaniu audycji Samo Życie. W studiu Radia dla Ciebie gość, pani Stefania Korżawska, autorka książki Pozdrowie z ziołami. Witam bardzo serdecznie. Dzień dobry.
Również witam bardzo serdecznie.
Zacznijmy może od tego, gdzie takich ziół szukać. Oczywiście mówi się, że zioła to na łące, ale czy tylko?
Proszę Państwa, najprościej zioła kupić w sklepie ziołowym, bo wiadomo, że tam już są gotowe. Ale wielu ludzi po prostu zna zioła i dlaczego ma nie korzystać z tej bogatej apteki natury? Wtedy po prostu zbieramy na polach, na łąkach, na miedzach. Ale proszę pamiętać, nie zbieramy w dużych miastach, bo tam oczywiście są już bardzo zanieczyszczone. Więc jeśli chcemy pozbierać ziółka, wyjeżdżamy trochę za miasto, tam są już w Polsce tak piękne tereny, gdzie jeszcze chaber kwitnie, czyli jeszcze pestycydy i inne świństwa chemiczne nie dotarły, więc możemy tam ziółka zbierać. I od razu uwaga, nie niszczymy ziół, nie wolno niszczyć ziół.
No, oczywiście.
Po prostu zbieramy, czyli albo mamy nożyczki, albo mamy nóż i ścinamy połowę zioła. Po prostu reszta niech jeszcze odrasta, niech jeszcze cieszy się życiem dalej do samej jesieni.
Będzie dla następnych zbieraczy.
Oczywiście, że tak, bo one odrastają. Po jakimś czasie będą nowe krzewinki się tworzyły i znów ktoś następny sobie zbierze.
I będzie mógł leczyć się w sposób naturalny, ale zioła nie tylko leczą, one też po prostu pomagają, poprawiają nam nastrój. Na przykład taki dzień, jaki dzisiaj mamy, no już nie powiem poranek, bo to już po godzinie trzynastej, czyli już właściwie popołudnie, ale ziołami też można się rozbudzić.
<laughs> Po prostu takie moje hasło, które ja rozpowszechniam od wielu lat, to jest cały naród pije herbatki ziołowe. A teraz jeszcze dodałam szklaneczkę herbatki ziołowej o poranku, bo proszę Państwa, my to rano wstajemy, wiadomo, że oczy zaspane, to pierwsze co człowiek robi, to kawę wypija. A kawa na trochę pomoże, ale ona jeszcze bardziej tej energii później nam pozabiera, magnez wypłucze, witaminę B wypłucze, więc nerwy są jeszcze bardziej roztrzęsione. A jakie mamy wspaniałe herbatki ziołowe energetyczne? No chociażby prosta herbatka z macierzanki. Macierzanka, jak ja to zwykle powtarzam, to jest kochanka słońca. To jest, starsi ludzie to mówili, że to jest tancereczka. No to jest takie drobniutkie zioło, jak wejdzie do organizmu, to ona takim rytmicznym krokiem maszeruje przez ten organizm, tak tanecznym, tak śpiewnym, że ona nikomu nie da zasnąć. Po prostu rozbudzi swoim ciepłem, swoją radością, swoją miłością, nie da człowiekowi spać. I wtedy taką herbatkę rano wypijamy.
Jak robimy? No jak najprościej. Łyżkę, jeśli Państwo macie takie sklepowe, to oczywiście, bo to najprościej. Czyli łyżkę y, ziół rozsypnych y, zalać szklanką wrzącej wody, zaparzyć piętnaście minut, przecedzić i mamy już zwykłą herbatę. Ale Państwo możecie mieć macierzankę we własnych ogródkach, bo przecież to taka śliczna różowa plama, więc jako ozdoba. Więc wtedy bierzemy garść macierzanki, litr wody, zagotować, podgotować tak dwie trzy minuty, bo jednak zielone zioła, takie świeże, trzeba po prostu podgotować, żeby, bo te blaszki są twarde, więc żeby te wartości wyszły z tych ziół, to trzeba podgotować, a później przecedzić i mamy herbatkę na cały dzień. Możecie Państwo popijać przez cały dzień po to, żeby pracować wytwornie, żeby umysł mieć sprawny, żeby koncentracja była doskonała. To herbatka z macierzanki taki luz i taką sprawność umysłową zapewni na cały dzień. A przede wszystkim jest to herbatka pyszna, pyszna. Macierzankę do Polski przywiozła królowa Bona. I od tamtej pory ona jest w Polsce. Uratowała życie naszemu królowi Zygmuntowi Staremu, gdy ten był chory na grypę i leżał jak kłoda drzewa. I od tamtej pory mówi się, że macierzanka to jest kochanka słońca, <laughs> że to jest zioło królowej Bony, że to jest zioło o cudownym działaniu, a poza tym zioło anioła stróża. Także niech ma nas w opiece.
Czyli zamiast kofeiny rano herbatka z macierzanki i potem przez cały dzień zamiast czarnej, zamiast czarnej, mocnej kawy lepiej wypić sobie herbatę ziołową.
Tak, tak, macierzanki. Oczywiście. Tak. Macierzankę.
Rozumiem, że można pić i na ciepło, i na zimno.
Tak. To znaczy tak, jeśli jest bardzo gorąco, to taka temperatura pokojowa. Natomiast tak jak dzisiaj, no to nie radziłabym pić ziół zimnych, bo wychłodzą żołądek. A tak, temperatura jest taka, jaka jest. Raczej chcemy się wzmocnić, raczej rozgrzać niż ochłodzić. Więc jak taka pogoda jest jak dzisiaj, to oczywiście pijemy zioła ciepłe, a niektórzy nawet bardzo ciepłe, jak są bardzo zmarznięci.
Czyli herbatka z macierzanki zamiast kawy rano, po południu i wieczorem.
Kawy.
Do rozmowy o mocy ziół wracamy już za chwilę.
Radio dla Ciebie.
Dochodzi dwadzieścia sześć minut po godzinie trzynastej. W audycji Samo Życie na antenie Radia dla Ciebie rozmawiamy dzisiaj o magicznej niemalże mocy ziół. A w naszym studiu gość pani Stefania Korżawska, która powiedziałabym, że o ziołach i ich mocy wie chyba wszystko. Pani Stefanio, rozmawiałyśmy o tym, jak pobudzić się o poranku, jeżeli nie chcemy pić kawy. A teraz może takie przypadłości, które zdarzają się w trakcie wakacji, wbrew pozorom dość często, szczególnie jeśli pogoda, tak jak niestety dzisiaj, za bardzo nie dopisuje. Na przykład taka przypadłość dość przykra dla osób pracujących w radiu to niedyspozycja głosowa i chrypka. Tu też zioła mogą pomóc.
To prawda. I proszę Państwa, podzielimy w ten sposób.
Że jeśli przydarzy się taka chrypka natychmiastowa, czyli wypiliśmy wodę zimną albo nieraz lodowatą i patrzymy, za kilka godzin mamy chrypkę. To taki najprostszy sposób, to jest zawsze już sprawdzony od wieków. Musimy mieć zimną wodę, do tego ocet jabłkowy, więc szklankę zimnej wody, dwie łyżki octu jabłkowego i yy, zanurzamy ściereczkę, później tę ściereczkę trzeba wyrząć porządnie i okręcić.
Czy to musi być jakaś konkretna ściereczka, lniana na przykład?
No, lniana, taka, taka domowa ściereczka kuchenna. I proszę Państwa, okręcamy szyję, to ma być zimne, no może nie lodowate, ale po prostu zimne. Okręcamy szyję i na tę na tą mokrą ściereczkę zakręcamy bardzo ciepły szal, czyli najlepiej jakiś wełniany, ale co tam Państwo macie, musi być bardzo ciepło. I wtedy, jeśli ta ściereczka już jest gorąca, no to Państwo okład zdejmujecie i praktycznie jest po chrypce. Gdyby to jeszcze nie pomogło, bo nieraz tak jest, że jeden okład za mało, to za dwie, trzy godziny jeszcze raz powtarzamy i tak, i to już jest pomocne, wiadomo, że to pomoże.
Czyli nie od razu.
Natomiast są takie chrypki, które się powtarzają, no, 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 mają ludzie skłonności do takich chrypek i wtedy taki okład to niewiele pomoże, a nawet może zaszkodzić, bo ta druga chrypka, gdzie ludzie mają skłonności do chrypek, to znaczy, że organizm jest wychłodzony, organizm z natury jest wychłodzony, przez wiele lat już się wychładzał i wtedy, gdyby była taka chrypka, która się powtarza co jakiś czas, to trzeba po prostu mieć już syrop Heleny Modrzejewskiej, wybitnej polskiej aktorki. Wiadomo, że miała głos tak śliczny, że mówiono, że tak jest, Modrzejewska głosem podbiła Amerykę, więc proszę Państwa, dbała o swój głos.
Musiała o niego dbać.
A syrop robi się w sposób bardzo prosty i tym wszystkim ludziom, którzy mają problemy z gardłem, z oskrzelami, a więc chrypki i grypki, które często nawiedzają, taki syrop na półce w domu powinien być. A robimy tak. Potrzebny jest nam ślaz, a ślazu w Polsce jest pod dostatkiem. Może być ślaz zaniedbany, może być ślaz zwykły, może być prawoślaz, który w sklepach ziołowych też jest go pod dostatkiem. Bierzemy osiem łyżek takiego ślazu, do tego łyżkę rumianku, łyżkę szałwi i wsypujemy to wszystko do garnka i wlewamy litr wody. To wszystko należy zagotować, później podgotować około piętnastu minut, a później no niech to trochę się jeszcze naciągnie, ja to tak godzinę to trzymam pod przykryciem, później wszystko przecedzamy i dodajemy ile jest wywaru, tyle dodajemy miodu, czyli tego wywaru pewnie ze trzy szklanki będzie po tym wygotowaniu, no to trzy szklanki miodu i to wszystko jeszcze raz zagotowujemy i tak na malutkim ogniu, ale bardzo malutkim ogniu gotujemy około dziesięć minut, a później przecedzić gorąc, Rozlać gorące do słoików czy do butelek, zawekować, czyli wekujemy to prosto pod kocem i proszę Państwa, na drugi dzień gotowy syrop.
Mhm.
I taki syropek pijemy. Ciepła woda, dwie łyżki syropu co godzinę. Po jednym dniu chrypka przechodzi.
No i bardzo proszę.
To jest chrypka nauczycielska, aktorska, redaktorska.
Wszystkich osób, które po prostu głosu używają na co dzień nieco, w nieco bardziej intensywny sposób.
Tak, pracują głosem, tak, aktorzy oczywiście. To powinno być w domu, to powinno być w domu, ale w tej chwili to bardzo dużo ludzi cierpi, chociażby ci, którzy pracują przed komputerem.
No oczywiście.
No to jest cały dzień przed komputerem, nieraz są dwa ekrany, więc proszę Państwa, nie łudźmy się, że to gardło wytrzyma nie wiadomo ile. Będzie śluzówka wysychała. Taki syrop powinien stać w pracy i wtedy Państwo pijecie nawet zwykłą herbatę, proszę sobie dolać takiego syropu i macie Państwo gardło nawilżone, a więc wolne rodniki zlikwidowane, zanieczyszczenia, yy, zanieczyszczenia yy, zostaną wydalone. Także to jest wspaniała sprawa.
A czy taki syrop pomoże też na lekkie, takie letnie przeziębienie?
Tak, tak. To jest właśnie od takich letnich przeziębień, bo ślaz to jest z kolei taka baletnica tańcząca, tak się o niej mówiło dawniej, a to, proszę Państwa, jest zioło, które działa również bakteriobójczo, wirusobójczo, ale przede wszystkim nawilża cały organizm. A więc jeśli jest, są podrażnione oskrzela, gardło, czy nawet, czy, czy nawet głos jakiś taki słabszy, to wtedy po prostu ten syrop niesie ulgę. To jest jak balsam miodu na serce człowieka, tak to jest właśnie na gardło. Także to jest wspaniała sprawa. I to możecie Państwo, gdyby nie było ślazu, to proszę kupić prawoślaz. Czyli tak samo jak ślaz, prawoślaz, rumianek, szałwia.
Mhm.
I to jest wszystko. Państwo później tylko gotujecie i gotowy.
I miodu dodajemy.
No oczywiście, że latem najlepiej ze świeżego robić, a ślaz w Polsce, taki zaniedbany, rośnie na każdej porządnej wiejskiej piwnicy. Także jak Państwo tylko wyjedziecie na wieś do rodziny, to tam na piwnicy taka baletnica z różowymi kwiatkami, śmieje się, tylko Państwo staniecie, to już uśmiechem Państwa zwabi. To jest właśnie roztańczona baletnica, która się nazywa ślazem polskim. Piękna.
Czyli zamiast wydawać dziesiątki złotych w aptece, wystarczy pojechać na wieś, narwać ślazu, narwać jeszcze innych ziół, podgotować, dodać miodu i syrop, właściwie na wszystkie głosowe niedyspozycje i dolegliwości gotowy.
Oczywiście. Na wieś, tak. Na piwnicy. No, tak. Tak.
Zioła mają moc, o czym przekonujemy dzisiaj Państwa w audycji Samo Życie na antenie Radia dla Ciebie.
Radio dla Ciebie.